Że już lepiej widać, ale dalej to nie jest to. Mniejsza z tym. Sprawa, rzecz tak się ma, że po prostu to jest świetny system, aż chce się używać. To jest ten najnowszy na ten model, ten nowocześniejszy, który ma już bardziej taki wygląd widgetowy. Nawet jest tutaj dodatkowa sekcja, której akurat mi jakoś nie w 100% potrzeba z widgetami. Wolałbym nawet, żeby jej nie było. O, tutaj, ale no nie jest zła. No. Na pewno część ludzi to docenia. Docenia. O co chodzi? Aha. No, jeszcze go z godzinę temu ładowałem. I co z tego, jak tu jest 22% baterii? Niby. A już dwa filmy nim nagrałem, a pokazywał tyle samo baterii przed nagraniem tych filmów i proszę. Tu ostatni film nagrany 4 minuty 26 sekund. Jakby miał tak mało baterii, to by po prostu to by mi nie nagrał 5 minut. Padł i tyle. No i szkoda, no bo tak samo brak sieci. Włożę kartę SIM i mi nie znajduje sieci. No i co? To jest albo wina systemu, albo wina sprzętu jest uszkodzony. Także to muszę sprawdzić. Mam plan wgrać tutaj system 10. Już mówię. System 10.3.3. Tu jest nawet cały tutorial na Google'u znaleziony. Ja nawet nie wiem, która to ze stron. Z Reddita. Jest instrukcja, jest jakiś tam program, pobierasz, wgrywasz, no zobaczymy, może to się uda. Aha, no i z tej dwunastki, tak, tu jest dwunastka. Tak, tu jest 12.5.7. Trzeba będzie zejść do 10.3.3 i może wtedy telefon ruszy, bo ja go kupiłem w takim stanie i nie sprzedawca nie powiedział, że jest jakiś problem z siecią, to znaczy <laughs> teraz to wiem, bo trochę po zachowaniu można było to odczuć.
że jest coś nie tak, że ten telefon nie jest w pełni, po prostu mi sprzedawca poinformował, że go należy zaktualizować, a on taki komunikat wyświetla, jak włożysz kartę SIM, żebyś zaktualizował usługi operatora czy usługi sieci. Po niemożności zaktualizowania nawet przy połączeniu z internetem wyświetla komunikat, że coś zaktualizuj system, później usługi nie zostały zainstalowane i nie będzie można korzystać z sieci. Więc ten telefon jest w tym momencie bezużyteczny, jeżeli chodzi właśnie o telefonowanie. Więc postaramy się wrzucić, ale szkoda tracić, bo ten system jest naprawdę szybki, naprawdę fajny, ładny, fajnie się go używa, są komunikaty, jest Facebook, dobrze się ich używa, przede wszystkim to działa, jest aplikacja Facebooka, jest aplikacja Messengera, można rozmawiać, chociaż jeszcze nie rozmawiałem, jest YouTube Studio. No zobaczymy, może na 10.3.3 też coś tam jeszcze jest, ale obawiam się, że już nie będzie zarąbistego feature'a, którym jest nagrywanie.